Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, ClickList, EVRipper, Magmar, Pstryk. Cześć, witam. Dzisiaj taki krótki materiał na temat cen w Tesli, bo się pozmieniało. I to pozmieniało się w Polsce, pozmieniało się za granicą, więc myślę, że to jakaś globalna akcja. Jeśli ostatnio rozmawiałem z kilkoma znajomymi, to zastanawiali się nad zakupem jakiegoś samochodu i pamiętam, jak z miesiąc temu tu jakiemuś koledze mówiłem: weź poczekaj, obserwuj samochody gotowe do odbioru, moim zdaniem coś tam się pojawi. No i byłem tutaj prorokiem, jeśli ten ktoś pamięta, to niech da znać w komentarzach, komu to mówiłem, bo oczywiście, że zapomniałem. Tak to jest, pamięć dobra, ale ulotna. Ale już do tematu, do tematu. Popatrzcie, co można dzisiaj wyrwać na stronie Tesli. Linki oczywiście dam w opisie. Standard Range z napędem na tylne koła sto siedemdziesiąt tysięcy. Jak ktoś zgarnie cztery dychy dopłaty, tutaj odsyłam do materiału z dopłatami, zrobię oczywiście link, no to sto trzydzieści tysięcy za takie auto, które sześć sekund rozpędza się do stu na godzinę, no po prostu petarda. Mamy tu koła osiemnastki, mamy tu W L T P pięćset kilometrów, auto jak najbardziej nadaje się na trasy, no bo może korzystać z superchargerów. Także jak widzicie, o, jeszcze można użyć mojego referala, wtedy macie bezpłatne tysiąc kilometrów. Tutaj też Wam linka zostawię oczywiście. No i co? My co, co my tutaj mamy? Korektę ceny prawie piętnaście tysięcy złotych, więc myślę, że no jest fajna oferta. Oczywiście, że za rok pewnie będą lepsze. Natomiast na dzień dzisiejszy myślę, że ciężko kupić tak dobry samochód w tak fajnej cenie. Od jakiegoś czasu widzę, że tutaj już nie dodają nawet złącza mobilnego, także wszystko sobie trzeba dokupić, ale że testowałem różne sprzęty, więc nie jest to jakiś problem. Mamy tutaj gwarancję jak zawsze w Tesli cztery lata osiemdziesiąt tysięcy, a na jednostkę napędową akumulator osiem lat sto sześćdziesiąt tysięcy. Tak to tutaj wygląda. W tranzycie wkrótce dostawa do Warszawy. Także myślę, że kurczę, warto się nad takim samochodem zastanowić, no bo popatrzcie, sześć sekund do setki, znajdźcie mi samochód, który po dopłatach będzie kosztował sto trzydzieści tysięcy i będzie miał takie parametry. Jak ktoś wie, to niech da znać w komentarzach, ja tam nic takiego nie znalazłem. Także jak ktoś chce wejść w elektromobilność, to oczywiście jak to do Tesli trzeba się przyzwyczaić. Tutaj będę polecał pożyczyć sobie takie auto choćby z Magmaru na, na parę dni i pojeździć, zobaczyć, czy nam to pasuje, bo mamy tutaj brak kierunkowskazów klasycznych, tylko manetki, tylko guziczki na kierownicy. No jest auto, do którego się trzeba przyzwyczaić, natomiast odsyłam tutaj do mojej playlisty Chorwacja Test. Byliśmy tam wieloma elektrykami w Chorwacji, czyli na długiej trasie i się okazywało, że no jednak Tesla najprzyjemniejszym autem jest na długie trasy, bo na co dzień to każdy elektryk się sprawdzi, natomiast na długie trasy no to chodzi o to, żeby było proste, szybkie ładowanie w dobrej cenie, a w Tesli to wszystko mamy, mamy dostęp do superchargerów, zawsze plug and charge, zawsze całkiem rozsądna cena, bez żadnych abonamentów, bez zastanawiania się, a co najważniejsze, nawigacja nas tam doprowadzi. Także jak ktoś chce wejść w elektromobilność, to popatrzcie dzisiaj, jak to dobrze ogarnie, sto trzydzieści tysięcy brutto i jeździmy elektrykiem. Powiem szczerze, jestem w szoku, jak się te czasy pozmieniały.
Także uważam, że to świetna oferta, świetna cena. Jak ktoś się zastanawia, niech się przejedzie i myślę, że jest to naprawdę bardzo uczciwa cena. Patrząc dalej, bo jeszcze tutaj przejrzałem, co jest więcej, no to możemy wejść tutaj w temat pod tytułem Long Range z napędem na tylne koła i mamy tutaj osiemnaście tysięcy więcej, bo sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, no ale mamy W L T P siedemset kilometrów, także W L T P z pięćset kilometrów więcej. Realnie będzie to pewnie jadąc w jakiejś szybkiej trasie sto, sto kilkadziesiąt kilometrów więcej. Niemniej jednak no, takim long range'em zawsze jeździ się wygodniej, no bo mamy tego zasięgu więcej, a zasięgu nigdy za dużo, aczkolwiek Teslą jak miałbym podróżować, to dzisiaj wsiadam, jadę standard range'em czy long range'em, tak samo do Chorwacji, czasy przejazdu będą porównywalne, aczkolwiek więcej będzie ładowań w standard range'u, czyli mówię o tym za sto siedemdziesiąt tysięcy, także dla mnie takim optymalnym wyborem jest chyba te sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, natomiast dla każdego coś innego, a jak ktoś lubi osiągi i dobrą jazdę zimą, no to dopłaca kolejne tam około dziewięć tysięcy i mamy prawie sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy wersję long range z napędem na tylne koła. Mamy tu cztery trzy do setki, no mamy tu to po prostu już taki pocisk. Może być w kolorze białym, może być czarnym. To by było chyba na tyle w tym krótkim materiale na temat obniżek cen Tesli. Jak zawsze wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.